Zachowywać się kulturalnie.
Ale ja cały czas się zachowuję kulturalnie, ja tylko stoję. Zostałam poszarpana przez tamtego pana. Zdjął mi maskę, bo miałam maskę, maskę klauna z tegoż tytułu, że tutaj, tutaj się odbywa teraz cyrk. I zdjął mi, zdjął, zdjął mi, poszarpał mnie za włosy, zdjął mi maskę. Gdzie byliście przed chwileczką? Nie widzieliście tego. Zostałam poszarpana i potargan, potargał mi moją y, własność i moje włosy.
A co pani zrobiła takiego?
Nic, stoję. Nie odzywam się nic. Stoję i po prostu mam ten transparent w ręce.
Przy którym będziemy się czuli bezpieczni.
Nic. Tak się, proszę pana, nie robi. Jeżeli ktoś y, wyraża swoje zdanie, jestem u siebie w mieście, na moim rynku i wyrażam swoje zdanie. Tak się nie robi, żeby ktoś mnie atakował i szarpał za to, że tutaj jestem. To jest demokracja według kogo? Według kogo ta demokracja jest, że szarpią mnie i przezywają?
Proste pytanie, czy uważacie, że